W Nowej Dębie upamiętniono sto czwartą rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. Obchody składały się tu z kilku elementów. Najważniejszym z nich była uroczystość patriotyczna na placu majora Jana Gryczmana. Narodowe Święto Niepodległości to wspomnienie nie tylko sztandarowych postaci dla całego narodu, ale również lokalnych patriotów i ich mężnych czynów. Przy tej okazji w Nowej Dębie uhonorowano kolejną zasłużoną dla naszego regionu osobę. Odzyskanie niepodległości było wielkim sukcesem, za który cały naród zapłacił wysoką cenę. Przez sto dwadzieścia trzy lata życia pod zaborami zwalczano polską kulturę, język, negowano historię oraz dorobek poprzednich pokoleń. Mimo represji Polacy nie dali się stłamsić i pielęgnowali kulturę oraz tradycję. To sprawiło, że mimo wielu poświęceń cel został osiągnięty. Wyrazem wszystkich dążeń i starań jest jedna data. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Wtedy to Polska znów stała się niepodległa.
Wybuch pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czternastym roku wywrócił dotychczasowy układ polityczny ustalony po okresie wojen napoleońskich. To była szansa dla zniewolonego narodu polskiego, który od ponad wieku od tego momentu przygotowywał się nie tylko słowami wieszczów, ale także politycznie, a nawet militarnie, co pod butem zaborców nie było łatwe. Nie było zgody wśród Polaków tego okresu co do sposobu odzyskania niepodległości, ale była zgoda na wykorzystanie każdej nadającej się chwili, aby przynieść swobodę zniewolonej Polsce.
Jesteśmy pokoleniem, które przed czterema laty miało okazję widzieć, a także uczestniczyć w uroczystościach setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli, po krwawo tłumionych powstaniach narodowych, po wyniszczającej wojnie światowej, Polska wybiła się na niepodległość. W dniach kolejnych rocznic jedenastego listopada z szacunkiem przywołujemy pamięć i czyny Józefa Piłsudskiego, Ignacego Daszyńskiego, Romana Dmowskiego, Wincentego Witosa.
W Nowej Dębie odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Narodowe Święto Niepodległości stało się idealną okazją, by upamiętnić podpułkownika Kazimierza Bogacza, pseudonim Bławat. Na ulicy Krasickiego odsłonięta została tablica poświęcona temu wielkiemu patriocie. Następnie wszyscy udali się w centralne miejsce Nowej Dęby.
W dwa tysiące piętnastym roku Rada Miejska w Nowej Dębie nadała honorowe obywatelstwo gminy pułkownikowi Kazimierzowi Bogaczowi pseudonim Bławat, wieloletniemu mieszkańcowi Nowej Dęby. Tytuł ten został odebrany przez rodzinę w dniu jedenastego listopada, który jednocześnie był dniem śmierci Bławata. Dziś pośmiertnie chcemy uhonorować jego pobyt w naszym mieście fundacją tablicy na bloku przy ulicy Krasickiego trzy, gdzie przez wiele lat zamieszkiwał wraz ze swoją rodziną. Inicjatywę w tej sp- sprawie podjął Zarząd Wspólnoty Mieszkaniowej oraz Stowarzyszenie Przyjazny Samorząd.
Dokładnie siedem lat temu, też jedenastego listopada dwa tysiące piętnastego roku, tato został honorowym obywatelem miasta Nowa Dęba. Bardzo cieszył się oczywiście na informację, na zaproszenie na tą uroczystość, ale jak Państwo się zorientowali, nie mógł przyjechać. Tego dnia odszedł od nas. Bardzo to jest znamienna dla nas data. Zwykle mówiąc o nim podkreśla się jego działalność w szeregach Z W Z A K w okresie okupacji i późniejszą w podziemiu niepodległościowym jako żołnierza wyklętego. Prawdą jest, że w okresie okupacji czynnie walczył o odzyskanie niepodległości, a potem z narzuconym siłą ustrojem komunistycznym i podległością Sowietom.
Mimo iż jedenastego listopada wszystkim Polakom kojarzy się z odzyskaniem niepodległości, to nie zawsze formalnie Narodowe Święto Niepodległości istniało. Na mocy ustawy święto zostało ustanowione w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, by po zaledwie ośmiu latach zniknąć z kalendarza. Powróciło dopiero po transformacji ustrojowej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dla Polaków jednak zawsze był to wyjątkowy dzień, który obchodzili z dumą i radością.
sto czwartą rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości należy sobie uzmysłowić, jak wielki był to czyn narodu polskiego, choć zdarzający się w sprzyjającej atmosferze międzynarodowej, niemniej jednak wymagający patriotyzmu, oddania sprawie niepodległościowej, poświęcenia często sprawy własnej sprawie publicznej. Takie podejście cechowało tamte pokolenie. Dzięki temu Polacy owej doby dwudziestolecia międzywojennego zbudowali nie tylko zręby państwowości, ale także włożyli dużo wysiłku, aby zapewnić Polsce bezpieczeństwo i rozwój.
Świadczy już o tym choćby port morski w Gdyni, czy tak bliski nam Centralny Okręg Przemysłowy, który od ponad osiemdziesięciu lat w różny sposób oddziaływuje na nasz region.
Bardzo trafna jest myśl Józefa Piłsudskiego. W dzieciństwie moim ciągle szepta, szeptano mi do uszu tak zwane mądre przysłowia. Nie dmuchaj pod wiatr, głową muru nie przebijesz, nie porywaj się z motyką na słońce. Doszedłem potem do wniosku, że silna wola, energia i zapał mogą te właśnie zasady załamać. I obecnie, kiedy stoimy wobec wielkich zadań dalszej budowy państwa polskiego, właśnie potrzeba nam ludzi, którzy potrafią tej starej mądrości i tych przysłów się przeciwstawić.
Obchody Narodowego Święta Niepodległości w Nowej Dębie to okazja, by zamanifestować swój patriotyzm i wspólnie świętować kolejną rocznicę odzyskania niepodległości. Po apelu pamięci pod pomnikiem niepodległości złożono wiązanki kwiatów i zapalono znicze. Warto przypomnieć, że pomnik został odsłonięty w setną rocznicę odzyskania niepodległości, jako forma podziękowania wszystkim walczącym o wolność i suwerenność.
Stajemy dziś w tym miejscu, aby złożyć naszym przodkom hołd za dzieło odzyskania niepodległości. Oto w Ukrainie, oddalonej od Nowej Dęby o sto czterdzieści kilometrów, toczy się regularna wojna od ponad ośmiu miesięcy. Rosja postanowiła podporządkować sobie militarnie sąsiednie, niezależne i suwerenne państwo. Kiedy wydawało się nam, że po upadku komunizmu i trudnych latach transformacji będziemy zmierzać ku rozwojowi gospodarczemu, pojawiają się wydarzenia, które zmuszają nas do zmiany myślenia o szansach i zagrożeniach dla naszej gminy i naszego państwa. Jakże ten czas przywodzi na myśl wydarzenia z tysiąc dziewięćset osiemnastego, tysiąc dziewięćset dwudziestego czy tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku.
W Muzeum Narodowym w Kielcach jest obraz Jacka Malczewskiego Polonia. Polonia to młoda kobieta z koroną na głowie i w wojskowym płaszczu, szynelu na ramionach. W tle bose stopy zesłańca z przeciętymi kajdanami. Czy trzeba bardziej trafnej alegorii Polski i naszych narodowych losów? Byliśmy i jesteśmy narażeni na utratę niepodległości. Dlatego też, posługując się symboliką obrazu Jacka Malczewskiego, nie wolno nam nigdy zdjąć z ramion wojskowego płaszcza.